Dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem z założeniami na mój temat. Zadałam Wam okienko zarówno na moim głównym koncie na Instagramie, czyli na choigorue, jak i na moim bookstagramie, czyli na przeczytam. I będę oczywiście tutaj odpowiadać, czy te założenia są trafne, czy raczej są błędne. Oczywiście nie będę tutaj czytała wszystkiego, bo jest tutaj też mnóstwo dziwnych i niedobrych rzeczy, ale to dlatego, że właśnie na tym moim głównym koncie obserwuje mnie dużo różnych osób i nie miałam na to wpływu za bardzo, ale wybiorę te, które się jakby nadają na film. Więc tak, pierwsze założenie to jesteś z Oskarem 5 lat. Nie, jestem z Oskarem 3 lata i ile miesięcy? 3 miesiące? No, coś takiego. Mieszkałaś w Lubinie. Nie, nigdy nie mieszkałam w Lubinie. Oskar właśnie jest z Lubina, ja mieszkałam w Jeleniej Górze, w zasadzie obok Jeleniej Góry. Skończyłaś technikum. Nie, skończyłam liceum. Liceum na profilu humanistycznym oczywiście. Wolisz czytać książki niż oglądać filmy? No to chyba raczej jest oczywiste. Ja w ogóle nie potrafię oglądać filmów. Ja nie mogę wysiedzieć 3 godzin czy tam 2,5 godziny na miejscu. Zawsze na przykład przerywam filmy w połowie i wracam do nich po miesiącu albo coś takiego. No chyba że naprawdę mnie zainteresuje film, bo takie też się oczywiście zdarzały, to wtedy jakby oglądam cały, ale <laughs> wolę seriale, jak już, ale ostatnio na szczęście mam dobrą pasę, jeśli chodzi o czytanie, więc czytam więcej niż oglądam. Jesteś nieśmiała. Chyba nie. W sensie jakby w konkretnych sytuacjach na pewno jestem trochę nieśmiała. Nie mam problemu z jakimiś takimi interakcjami za bardzo z ludźmi chyba, mam wrażenie. Trochę mnie zahartowało jakby moje podróżowanie po świecie samotnie. Byłam jakby zmuszona działać, więc jakby myślę, że to mnie trochę nauczyło takiej jednak odwagi i dosyć pewności siebie. No i oczywiście też wszystkie te lata, kiedy pracowałam w modelingu, to też mnie nauczyło trochę pewności siebie i wpływ na to miały niekoniecznie same dobre jakby wydarzenia. Przez książki masz wygórowane standardy. Nie do końca wiem, jak interpretować to pytanie. Spodziewam się, że chodziło tutaj o, załóżmy, potencjalnych partnerów, ale raczej nie mam. Jakby mam świadomość tego, że jednak książki to przeważnie fikcja. W sensie książki, które są fikcją literacką, są fikcją nie bez powodu, jakby nie mają odzwierciedlenia w rzeczywistości, więc jakby spodziewam się, że to akurat nie książkowo, ale Damon z serialu, bo Damon książkowy jest inny, że Damon z serialu, bo to jest taki mój ideał faceta, jeśli chodzi o facetów, nie istnieje i jakby nigdy nie będę jego żoną, ani nigdy nie zostanę przez niego ugryziona. Ale tak, jakby mam świadomość tego, że jednak no, wszystko jest wyidealizowane w literaturze i jakby, chociaż trochę się od tego już mam wrażenie odchodzi, już jakby nie tworzy się takich totalnie idealnych ludzi w książkach. Takie mam wrażenie, więc jakby Nie mam wygórowanych standardów przez książki. Raczej właśnie na odwrót. Lubisz anime i mangi? Tak, jak najbardziej lubię anime i mangi, chociaż szczerze mówiąc już od wielu lat niczego nowego nie oglądałam, nie czytałam. A ostatnio czytałam dwa tomy Attack on Titan, czyli Shingeki no Kyojin, oraz zrobiłam reread sobie Number 6, tej mojej ulubionej mangi. Jak macie jakieś polecajki anime, mangi, to proszę piszcie mi w komentarzach, bardzo chętnie do tego wrócę. Szczególnie, że chciałabym sobie trochę poćwiczyć japoński i wiecie, oglądać z napisami japońskimi. Lubisz kolor czarny? Lubię kolor czarny. <laughs> Nie lubisz psów? Lubię psy, co prawda wolę koty, ale lubię psy, jakby psy są wspaniałe. Masz wysokie ego? Chyba mam. W sensie pracuję nad tym, żeby to ego wyciszać. Pracuję nad tym, żeby jakby rozwijając swoją duchowość, właśnie to ego, odbierać mu jakby siłę i odbierać mu taki jakby wpływ na moje życie, ale jestem świadoma tego, że jakby przede mną jeszcze długa droga i wiem, że to ego jeszcze u mnie jest na pewno dosyć spore. No i tyle. Inwestujesz w rozwój i edukację? No tak, jakby uwielbiam studiować. W sensie nie umiem studiować, bo bardzo się denerwuję i bardzo się nie potrafię skupić, ale uwielbiam studiować. Uwielbiam się uczyć, szczególnie właśnie języków, dlatego robię drugi kierunek, już drugi język. Jesteś zodiakarą. Jestem zodiakarą. Lecisz na kasę. I tak i nie. W sensie myślę, że każdy z nas trochę leci na kasę. No jakby nie da się powiedzieć tego, że jakby pieniądze szczęścia nie dają. Znaczy tak, nie dają, bo jakby nawet najwięksi bogacze mogą być nieszczęśliwymi ludźmi i przeważnie tak jest. Ale jednak, no błagam was, pieniądze to książki, a książki są wspaniałe i dają dużo szczęścia, więc jeśli chodzi o kasę na książki, to lecę na kasę, jeśli mogę ją wydać na książki, ale jeśli chodzi o jakieś takie luksusy życia, nie wiem, takie, że picie Moeta nad jakąś plażą, to totalnie mnie to w ogóle nie jara, jakby ja potrzebuję kącika z książkami, kota i jestem szczęśliwa i ukontentowana i tyle mi potrzeba do szczęścia. Aha, tutaj ta osoba napisała, jak coś to tylko żarcik. To świetny żarcik. Jesteś książkarą. Nie. Jesteś BDS-iarą. <laughs> Ostatnio zdałam sobie sprawę, że jestem BDS-iarą, słuchajcie, bo znam większość piosenek BDS-a na pamięć. Więc tak, jestem BDS-iarą. Masz tatuaże? Tak, mam 16 tatuaży chyba. Ciągle zapominam, ile mam tych tatuaży. 16 albo 17? Albo 18. Ileś tam, no 16 powiedzmy. Lubisz poznawać nowych ludzi? Lubię poznawać nowych ludzi, jeśli ci ludzie są jakby z mojego otoczenia, to znaczy, że lubią to, co ja i jakby jeśli jest potencjał na rozwój jakiejś fajnej relacji, na przykład tak jak właśnie poznałam w tamtym roku dziewczyny, w sensie dziewczyny książkowe. Masz zaburzenia odżywiania? Nie, nie mam zaburzeń odżywiania i nigdy nie miałam.
Znaczy, chyba że zaburzeniem można nazwać to, że nie mogę przytyć, bo jakby to jest jakieś tam zaburzenie, ale nigdy nie chciałam schudnąć, zawsze chciałam przytyć. Nigdy nie miałam diety, chyba że dietę właśnie na nadwyżkę kalorii, żeby przytyć, ale <laughs> ciężko mi idzie. Mam tak turbo szybki metabolizm, że po prostu nie mogę przytyć i chudnę bardzo szybko, a tyję bardzo wolno. I to się tyczy również alkoholu, dlatego na przykład w ogóle nie piję alkoholu, bo dla mnie to nie ma sensu. Po pierwsze, nie lubię smaku alkoholu, a po drugie jest to dla mnie nieekonomiczne, ponieważ musiałabym wypić dużo, żeby jakby cały czas czuć ten wpływ alkoholu. Nie lubię alkoholu w ogóle, nie wiem, po co ja to tłumaczę. Jesteś super spokojna. Myślę, że nikt, kto mnie zna, nie powiedziałby tak. Jestem spokojna pod względem bycia leniwą. W sensie jestem spokojna, bo nie lubię za bardzo aktywności fizycznej, ale jeśli chodzi o takie wybuchy, to jestem bardzo niespokojna i bardzo podatna na stres i takie tam. Jesteś strasznie miła, a ludzie postrzegają cię za wredną. Myślę, że staram się być miła raczej dla każdego, ale to, jak mnie postrzegają ludzie, już nie mam na to wpływu, więc jakby co ja mogę... Jak postrzegam... Pewnie ktoś mnie postrzega za wredną. I don't know. Jesteś strzelcem. Tak, mój znak zodiaku to strzelec, również w ascendencie. Zakładam, że jesteś szczęśliwa z tego, jak obecnie wygląda twoje życie. Tak, jestem szczęśliwa z tego, jak wygląda moje życie. Co prawda jakby cały czas ono ewoluuje i cały czas wszystko się zmienia. I cały czas dążymy do tego, żeby być lepsi, bla, bla, bla. Ale myślę, że jestem jak najbardziej zadowolona z tego, jak wygląda moje życie. Nie chciałabym go zmienić na żadne inne. Jesteś spokojna, ale potrafisz się też dobrze bawić. Myślę, że w sensie tak, no jakby prowadzę dosyć spokojny tryb życia, ale potrafię się dobrze bawić. Myślę, że jak najbardziej. Czytasz dużo fantastyki. Nie wiem, czy dużo to jest dobre słowo, ale czytam fantastykę i bardzo lubię fantastykę. Na pewno czytam dużo więcej fantastyki niż kiedyś. Jesteś nieśmiała, ale jak już kogoś poznasz, to stajesz się inną osobą. Trochę tak. Właśnie zawsze, zawsze się śmieję z moimi znajomymi, że jak już się bardziej poznajemy, to jesteśmy dla siebie tacy chamscy, tak w sensie tak z miłości oczywiście, wiecie, wyzywamy się i w ogóle to wszystko jest z czystej miłości, więc myślę, że to jest dosyć trafne spostrzeżenie, założenie. Jesteś optymistką? Niestety raczej nie, raczej jestem totalnie pesymistką, raczej <laughs> wszystko widzę w ciemnych kolorach. Nie masz problemu i nauczyłaś się spędzać czas sama ze sobą. Powiem szczerze, że są takie dni, kiedy nie mogę być sama, po prostu czuję się okropnie, chce mi się płakać i w ogóle czuję się źle i wtedy potrzebuję być z kimś. Ale są też takie dni, kiedy chcę być sama i jakby czuję się okej i nie mam z tym problemu.
Kiedyś byłam totalnym samotnikiem, jak byłam dzieckiem. Potem troszkę mi się to zmieniło, a teraz jest tak dosyć pośrednio, więc jakby umiem spędzać czas sama jak najbardziej. Twój normalny kolor włosów to blond. Nie, mój normalny kolor włosów to brąz. Tutaj wstawię wam zdjęcie. Tak wyglądałam przed zafarbowaniem ich na rudo. Denerwuje cię, jak ktoś pyta o Oscara. Nie denerwuje mnie to, jakby przyzwyczaiłam się do tego. Denerwuje mnie jedynie, znaczy nie denerwuje mnie to, po prostu niefajne jest to, jak ktoś mnie na przykład pyta o jakieś szczegóły dotyczące jego, nie wiem, trasy albo numerów, które na przykład nie są podane do publicznej wiadomości i <laughs> ktoś oczekuje, że ja podam tej osobie takie coś, jakby nie róbcie tak. No i oczywiście też troszkę dziwne jest to, jak ktoś pisze do mnie maila o tym, czy Oskar zagra na osiemnastce czyjejś. I mean, no cóż. Jesteś prawdopodobnie błędem w symulacji. Nie wiem, czy to miało być komplement, czy to właśnie wręcz przeciwnie, ale być może jestem błędem w symulacji, kto wie. Ja tego nie wiem. Jesteś jedynaczką lub najstarszą z rodzeństwa. Tak, jestem najstarsza. Mam jednego brata i mój brat jest o 7 lat młodszy. Jesteś odważna. I tak, i nie. Jestem odważna pod takim względem, że na przykład nie boję się polecieć sama na drugi koniec świata i wiem, że sobie poradzę, ale nie jestem odważna, jeśli na przykład chodzi o jakieś takie, nie wiem, ekstremalne rzeczy, typu, w sensie, okej, niedawno miałam skakać ze spadochronem, nie udało mi się przez mojego zęba, ale będę skakała ze spadochronem. Ale na przykład nie lubię jakichś, nie wiem, wyścigów samochodowych albo jakichś takich... Ale myślę, że jestem odważna raczej. A oczywiście boję się na przykład dentysty, to na pewno nie jestem odważna <laughs> pod tym względem. Lubisz dorodne owczarki niemieckie? A kto nie lubi? Przesłuchałaś album Oskara, jesteś z niego dumna. Oczywiście, że jestem z niego dumna. Oczywiście, że przesłuchałam, jakby ja byłam przy powstawaniu całego tego albumu, więc znam go praktycznie od deski do deski i jestem oczywiście mega, mega dumna. Bardziej kochasz modę niż czytanie? Nie, na pewno nie. Ja w ogóle... Ja się nie znam za bardzo na modzie. Mój gust się zmienia. Ja w ogóle jakby nie mam stylu. Mam różne style i nie potrafię się określić jakby co jest moim stylem. Lubię modę, ale nie jakoś do przesady. A no książki jakby, no lubię do przesady, lubię książki. Lubisz sarkazm? Nie, nie lubię. Dużo gadasz i potrafisz gadać z każdym. Trochę tak, w sensie jakby raczej potrafię gadać z każdym. Nienawidzę small talku, w sensie nienawidzę takiej rozmowy typu taksówkarz albo nie wiem, fryzjer czy coś. Nienawidzę niezręcznej ciszy między dwoma osobami, dlatego bardzo lubię być wśród osób, przy których czuję się po prostu jakby... Czuję, że cisza nie jest niezręczna.
Ale myślę, że też potrafię, raczej mogę gadać na większość tematów, oczywiście oprócz takich, o których nie mam pojęcia. Jesteś tą przyjaciółką, która wspiera w każdej decyzji, ale jednocześnie popycha do działania. Myślę, że to jest taka trochę definicja przyjaciółki. Albo się mylę, nie wiem. Czytasz od dziecka? Tak. W zasadzie czytam odkąd tylko pamiętam. Jesteś bardzo wrażliwa i łatwo się wzruszasz. Tak, jest to prawda. Uważałam przez wiele lat swoją wrażliwość za swoje przekleństwo i chciałam się jej pozbyć, ale wiem, że jest to dosyć ważny dar. W sumie zarówno dar i przekleństwo. Ale tak, bardzo łatwo się wzruszam. Bardzo dużo rzeczy mnie właśnie dotyka i bardzo mocno odczuwam wszystko w zasadzie, co się dzieje wokół mnie. Przez to też bardzo się stresuję i no, jakby wszystko mnie łatwo wyprowadza z równowagi. I to jest jakby odpowiedź na kolejne założenie, bo tutaj właśnie gdzieś było założenie, że bardzo łatwo się wyprowadzam z równowagi i tak, to jest prawda. Totalnie łatwo mnie wyprowadzić z równowagi, a później ciężko jest mi się w ogóle uspokoić i zejść na ziemię, że tak powiem. Lubisz grać w gry planszowe bardziej zaawansowane niż Monopoly? Tak, kocham planszówki, kocham gry planszowe. Mogę Wam podać na szybko jakieś takie tytuły kilku moich ulubionych. Przede wszystkim Talizman, Kawerna, czy też Agricola, Terraformacja Marsa. Dixit to nie jest planszówka, ale też jest spoko. Time Stories, co ja tam jeszcze mam? Uczta dla Odyna. No, ogólnie kocham planszówki i w ogóle chciałabym zacząć grać w Dedeki, w sensie w Dungeons and Dragons, ale nie mam w ogóle ekipy na to, bo do tego potrzeba regularnych spotkań z jedną ekipą, a to jest trochę ciężkie. Mieszkasz w Jeleniej? Nie, mieszkam we Wrocławiu, ale jestem bardzo często w Jeleniej Górze. Chciałabyś mieć więcej tatuaży? I tak, i nie. Ja ogólnie nie planuję aktualnie żadnych tatuaży, to znaczy, dobra, planuję kilka, ale każdy z nich ma dla mnie bardzo ważne znaczenie. Między innymi robię niedługo tatuaż związany z Lexą z The 100, moją ukochaną. Ale nie mam czegoś takiego, że miałam tak przez chwilę, ale już tak nie mam, że jakby chcę ciągle robić nowe tatuaże. Teraz już robię tylko jak jakby mam konkretny plan i pomysł. Nie lubisz mieć przedłużonych paznokci? To prawda, w sensie jakby podobają mi się bardzo przedłużone paznokcie, ale ja na przykład nie mogę niestety mieć robionych żeli ani hybrydy, bo mnie bardzo mam tak cienką płytkę, że po prostu boli mnie nawet jak mi piłują tym takim urządzeniem, automatycznym pilnikiem takim. Jakby w ogóle primer mnie boli, wszystko mnie boli, więc nie mogę w ogóle robić sobie nic na paznokciach, tylko lakier. Chciałabyś mieć kiedyś różowe włosy. Tak, właśnie bardzo chciałabym mieć różowe włosy, ale taki róż w sensie taki bardziej peachy, taki blady róż. To jest w ogóle jeden z moich kolorów marzeń. Mam nadzieję, że kiedyś mi się uda, bo ogólnie myślę, że za parę lat zrobię sobie blond. Tak na próbę, już kiedyś miałam blond i z tego blondu właśnie chciałabym potem przejść do tego różu, bo o tym różu to po prostu marzę od tylu lat, że to jest koniec świata. Lubisz stare piosenki?
Tak, kocham stare piosenki. Kocham. Szczególnie jakiś taki właśnie rock symfoniczny albo jakieś takie właśnie typowo 80s, 90s też są super. Chciałaś kiedyś grać w filmach? Bardzo chciałam grać w filmach. Ja w ogóle nigdy nie chciałam być modelką. Chciałam być albo pisarką, albo właśnie aktorką. Jesteś bardziej introwertyczką niż ekstrawertyczką. PS. Uwielbiam Cię i pozdrawiam gorąco. Ja również pozdrawiam. Myślę, że jestem ambiwertykiem, tak to się nazywa. W sensie jestem dosyć socjalnym introwertykiem. Mam swoje bateryjki socjalne, jeśli o to chodzi. Łatwo się męczę w tłumie ludzi i jakby po kilku dniach spędzonych w grupie ludzi czuję się trochę taka jakby wyładowana z energii, że tak powiem. Rodzina jest dla ciebie najważniejsza. Tak. Myślę, że jakby rodzina jest jedną z najważniejszych rzeczy w moim życiu. Uwielbiasz hip-hop. Z tym hip-hopem to jest tak, że ja tak naprawdę nie słucham za bardzo hip-hopu. To znaczy, dobra, słucham, ale nie za dużo i też nie polskiego. Lubisz czytać horrory, dziwne książki. Lubię czytać dziwne książki, ale nie spotkałam się jeszcze z fajnym horrorem niestety. Znaczy w sumie Cmentarz Zwierząt Stephena Kinga był całkiem okej, ale nie był jakiś zachwycający. Ale tak, lubię takie właśnie dziwne, dziwne książki, które siadają na psychę tak troszkę. Lubię. Oglądasz dużo BookTube'a. Nie powiedziałabym, że dużo, ale ostatnio troszkę więcej na pewno niż kiedyś. Staram się nadrabiać filmy moich znajomych przede wszystkim. Popierasz LGBT? Oczywiście całym moim serduszkiem. Znasz Zuzę Zaksiążkowaną? Znam Zuzę. Nie lubisz Colleen Hoover? Nie przepadam za nią. W sensie czytałam jedną jej książkę, więc nie mogę się wypowiedzieć na jej temat. Ale no nie jestem jakąś turbofanką, ale mam w planach na pewno It Ends With Us, więc jakby myślę, że jeszcze sobie wyrobię opinię na temat tej autorki. Kiedyś nie lubiłaś czytać? Nie, zawsze lubiłam czytać. Jesteś bardzo tolerancyjną osobą. Tak, jestem bardzo tolerancyjną osobą. Duża wiedza i humor. Całe życie się uczymy, całe życie się uczę, ja ciągle codziennie dowiaduję się czegoś nowego o świecie i o sobie, więc wiedzy nigdy nie jest za dużo. A jeśli chodzi o humor, to nie mi oceniać, ale uważam, że mam spoko humor. <laughs> Założenie, chcesz bić się na gali MMA. Pewnie, Nikola. Wyzywam cię na pojedynek mistrzów. Mogłabyś być w związku z dziewczyną. Jak najbardziej niewykluczone, mogłabym być w związku z kobietą, ale jestem z mężczyzną, więc proszę mnie tutaj nie podrywać. Nie czytałaś lektur w szkole. Z tymi lekturami to dosyć ciężka sprawa, bo czytałam je wybiórczo. Nienawidziłam pana Tadeusza, dziadów, nie dziadów, przepraszam, tylko chłopów. Nienawidziłam chłopów pana Tadeusza, Ale lubiłam z kolei Zbrodnię i karę, lubiłam Zemstę, lubiłam dwudziestolecie międzywojenne w ogóle. Lubiłam też bardzo lektury w gimnazjum i w podstawówce, ale właśnie w liceum, no jakby byłam w klasie humanistycznej, więc te lektury były jednak rozszerzone i trochę się z nimi męczyłam, ale wszystkich nie czytałam, ale czytałam niektóre, więc to nie jest tak, że wszystkie olewałam. <laughs> Lubisz uprawiać sport, ćwiczyć? Totalnie nie, jestem totalnie asportowa, wiem, że to niedobrze i w ogóle niezdrowo, ale totalnie nie znoszę ruchu. W sensie, dobra, może nie znoszę, ale bardzo łatwo się męczę, mam problemy w ogóle z krążeniem, bla, bla, bla. Nie lubię się męczyć, nie lubię biegać, nienawidzę biegać. Lubię pływać, lubię jeździć konno, lubię grać jakieś takie gierki typu, nie wiem, ping-pong, badminton, babinduron, ale raczej jestem asportowa niestety. Nie czytasz książek polskich autorek? Myślę, że czytam. W sensie jak najbardziej nie mam nic do <laughs> polskich autorek. Polskie autorki są wspaniałe, tak jak i zagraniczne autorki. Jakby nie mam uprzedzeń do polskich autorów, tudzież autorek. Można z tobą porozmawiać na każdy temat. Myślę, że jak najbardziej tak. Oczywiście, nie wiem, nie lubię rozmawiać na tematy polityczne, bo zawsze się łatwo denerwuję, ale można ze mną gadać o wszystkim raczej. Lubisz robić nowe dziary? Jeśli chodzi o tatuaże, to powiem wam, że ja przez pierwsze pół roku robienia tatuaży miałam jakąś taką, nie wiem, odporność na nie i w ogóle mnie nie bolały i było super. A ostatni tatuaż mój, czyli ten, już mnie tak <laughs> bolał, że ledwo wytrzymałam. Więc chyba już mi przeszła ta odporność, jakiś taki miałam immunitet na początek <laughs> dziarania się. Chciałabyś zostać patronem jakiejś książki. I teraz wam powiem, że w tym roku, do końca roku, będę miała 2 lub nawet 3 patronaty, bo nie wiem, kiedy ten trzeci wyjdzie, czy w tym, czy w następnym roku. Ale tak, będę miała patronaty i tak się cieszę. Nie wiem, czy mogę wam mówić o jakich książkach, nad jakimi będę miała patronaty, ale jak będę mogła, to wam powiem, bo mega się jaram tym i w ogóle zawsze chciałam mieć patronat. Wszystko zostawiasz na ostatnią chwilę. Tak, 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 niestety. Totalnie prokrastynacja to jest moje drugie imię. Nie chciałabyś być typową influencerką. No nie chciałabym i dlatego nią nie jestem. Jesteś wegetarianką. Tak, jestem. Znaczy, jem ryby, więc jestem peskatarianką. Tak. Nie zależy ci na sławie, ale chcesz pokazać, jak fajne jest czytanie i dzielić się pasją. Tak, ja w ogóle jakby totalnie nie zależy mi na tym, żeby gdzieś tam być rozpoznawalną, ale jeśli ludzie podchodzą do mnie i mówią mi, że z mojego polecenia czytają książki i w ogóle, że dzięki mnie czytają, to wtedy tak bardzo rośnie mi serce, że jakby chcę, żeby ludzie mnie znali po to, żeby zaczynali przeze mnie czytać i w ogóle to mi daje ogromną radość. Więc tak, najbardziej zależy mi na tym, żeby właśnie dzielić się tą moją pasją Jakby patrząc na to, ile jest dużych twórców z nieksiążkowego świata, w porównaniu do tego, ile jest dużych twórców książkowych, to jednak tych książkowych jest znacznie, wręcz masakrycznie mało dalej. I jakby bardzo zależy mi na tym, żeby coraz więcej ludzi czytało i to właśnie na tym mi głównie zależy, żeby dzielić się tą pasją i to mnie najbardziej cieszy, jak ludzie mnie kojarzą z książkami, a nie ze zdjęciami, bo jakby to jest takie, wiecie. A jednak książki są super. Nie jesteś romantyczną osobą. Jestem raczej romantyczną osobą. Raczej powiedziałabym, że jestem romantyczną osobą. Lubię takie, wiecie, romantyczne książki, romantyczne, smutne historie. Często romantyzuję swoje życie. Znaczy, wiecie, wymyślam sobie scenariusze, które nie mają prawa się zadziać i takie tam. Chciałabyś być rozpoznawalna przez to, co mówisz o książkach, a nie przez chłopaka. No myślę, że jakby to jest trochę oczywiste, że jakby jak już miałabym wybierać między byciem kojarzoną z byciem dziewczyną Oskara, a byciem kojarzoną z mną, tutaj mną z książek, to wiadomo, że wybrałabym książki. Bo jednak jest to bardzo... Jest to <laughs> moje wielkie hobby i jakby bardzo się tym lubię dzielić z innymi. Jesteś uzależniona od kawy. Fun fact, zaczęłam pić kawę jakoś 2 miesiące temu. Wcześniej w ogóle nie piłam kawy, więc nie sądzę, że jestem od niej uzależniona. Chodzisz na odtwarzanie życia ze średniowiecza? Ej, to brzmi jak coś, na co chciałabym pójść, ale niestety nie chodzę na coś takiego. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawiam Wam oczywiście tutaj moją nazwę mojego Instagrama z książkami. Zachęcam do subskrybowania kanału i widzimy się w kolejnych filmach. Pa!